Cześć, witam wszystkich serdecznie, z tej strony trochę zakatarzona Agnieszka. Mam nadzieję, że Wy się lepiej czujecie niż ja. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem serii YouTube Made Me Buy It, czyli opowiem Wam o produkcie, który kupiłam, bo skusiłam się opiniami dziewczyn na YouTubie. Nie na polskim YouTubie, chociaż okazało się, że dosłownie kilka dni po tym, kiedy przyszła do mnie paczka, Hania Digital nagrała też recenzję tego korektora. Obejrzałam dziesiątki filmów na amerykańskim YouTube i nie spotkałam się z żadną negatywną opinią na temat tego korektora i pomyślałam sobie, że wypróbuję. Tym bardziej, że zawsze jestem w poszukiwaniu takiego kosmetyku. Czasami częściej nie używam podkładu niż korektora i widzicie, w sumie zresztą tutaj jest ogromna potrzeba korzystania z korektora pod oczami, dlatego skusiłam się na ten. Jeżeli chodzi o gamę kolorystyczną, to jest bardzo bogata. Ostatnimi czasy powiększyła się jeszcze bardziej, także każdy powinien znaleźć coś dla siebie. Problem jedynie jest taki, że będziecie oczywiście czasami musieli zgadnąć, czy akurat ten kolor będzie Wam pasował, czy nie. Ja próbowałam też znaleźć w sieci dziewczyny, które mają podobny odcień skóry do mojej, aby mogła się sugerować, który kolor będzie idealny dla mnie. Niestety trudno mi było z tym i w końcu zdecydowałam się na odcień light i wydaje mi się, że dobrze trafiłam. Jest jeszcze, to nie jest najjaśniejszy kolor z całej gamy kolorystycznej, jeszcze to jest chyba trzeci albo czwarty z rzędu w kolejności. Jaśniejszy jest Fair, domyślam się, że też by ładnie wyglądał i mogłabym go używać do rozświetlania. No jak sama nazwa mówi, jest to korektor, którym możemy konturować naszą twarz. Zaleca się kupowanie na przykład jaśniejszego odcienia, a także ciemnego o kilka tonów niż nasza skóra, po to, aby stworzyć efekt idealnie wykonturowanej twarzy. Dodatkowo zapewnia nam bardzo dobre krycie. Jeżeli chodzi o samą firmę Tarte, to jest amerykańska firma, która szczyci się tym, że są produkty nietestowane na zwierzętach, a także że składy tych kosmetyków są wzbogacone o jakieś ciekawe składniki, w tym wypadku wyciągi roślinne, masło shea, olej słonecznikowy, wyciąg z peonii, kwiatu peonii, z korzenia lukrecji, a także witamina E. Czyli dodatkowo ten korektor teoretycznie powinien nam jakoś pomagać, nie szkodzić na tej zasadzie. Ok, to jest ogromne opakowanie 10 ml, co moim zdaniem dobrze się przekłada na cenę, gdyż ona wynosi 19 funtów, ale tutaj słuchajcie, zaczynają się schody, bo to nie jest finalna cena. Wszystkie produkty, pomimo tego, że ceny, ja zamawiałam go z amerykańsko-brytyjskiej strony, do nich trzeba doliczyć podatek i przesyłkę, która niestety jest dość kosztowna i czasami lepiej się opłaca zamówić więcej rzeczy, bo wtedy się zapłaci ten sam podatek, a przesyłka będzie za darmo. Jeżeli macie ochotę zamówić go gdzieś indziej, to musicie liczyć się z tym, że jego cena tutaj może wzrosnąć i to nawet kilkakrotnie. Bardzo podoba mi się opakowanie, słuchajcie, moim zdaniem jest bardzo ładne, jest dość, dość duże w porównaniu do innych korektorów, które mam. Też jeżeli otworzę Wam, to tutaj od razu będziecie mogli zauważyć, że ogromny ma aplikator, naprawdę to jest gigant wielkości mojego oka. I mi to w zupełności nie przeszkadza. Wiem, że część dziewczyn narzekała na to. Moim zdaniem też nie nabiera się na niego tutaj zbyt duża ilość. Wszystko tutaj wygląda, że jest w sam raz. No i jeżeli macie ochotę, to możecie też zamówić na stronie ich specjalną gąbeczkę. Już nie pamiętam, jak ona się nazywa, taka fioletowa. I Można i producent zaleca, aby aplikować korektor właśnie tą gąbeczką. I jeszcze Wam nie powiedziałam, że jest jeszcze jedno miejsce, gdzie można zamówić ten korektor bezpośrednio na wyspach i jest to strona QVC. I tam on właśnie jest w zestawie z gąbeczką, kosztuje około 30 funtów, troszeczkę mniej, ale nigdy nie ma tych jaśniejszych odcieni, one są zawsze wyprzedane. Taka moja malutka uwaga. Jeżeli macie ochotę na coś ciemniejszego do konturowania ewentualnie Waszej twarzy, to powinniście znaleźć tam swój odcień. Jeżeli macie ochotę na korektor, który pomoże Wam zakryć jakieś niedoskonałości pod oczami, to ten jaśniejszy odcień będzie dostępny tylko i wyłącznie na stronie producenta. Ja nałożyłam wcześniej krem nawilżający, potem nałożyłam mój filtr z firmy Suntegrity, który używam na co dzień i w tym momencie przyszła kolej, abym zaaplikowała korektor i pokazałam Wam, jak, słuchajcie, działa. Tutaj postawię lusterko, tak żeby nie było jeszcze w kamerze. Tutaj, Włosy, dzisiaj moje włosy wyglądają jakoś tak niezbyt, ale kupiłam jeszcze jedną rzecz też, o którą się zachwycały blogerki, youtuberki i nie wiem, czy jestem zadowolona, bo wydaje mi się, że przetłuście mi włosy trochę i wyglądają jakby były nieświeże, ale o tym pewnie będzie przy okazji innego filmu. Dobra, zaczynamy. Korektor, ja już używam go, słuchajcie, od dobrych kilku dni, także mogę Wam powiedzieć, że jest bardzo gęsty. Producent nasz też zapewnia, że nie będzie wchodził nam w zmarszczki mimiczne, nie będzie ich podkreślał i nie będzie robił generalnie złych rzeczy, których powinien nam nie robić. Tutaj sobie zrobię może takie serduszko na czole, o, love heart. Nie wiem czemu w kamerze się wydaje, że jestem bardzo jasna, ale tak nie jest. I możecie go albo właśnie na Wasze twarze rozprowadzać mokrą gąbeczką typu Beauty Blender, albo pędzlem. Zalecane jest też, aby go nie rozcierać, tylko go bardziej stemplować, tak jak gdyby, wiecie, wciskać go w skórę. Co muszę mu przyznać już po, tak jak powiedziałam Wam, tym okresie, kiedy go stosowałam, to fakt, że rzeczywiście jest to korektor, który na Waszej twarzy zostanie bardzo długo. Do zmycia makijażu kompletnie nie musicie się przejmować tym, że z Waszej buzi zniknie. I tutaj już widzę w podglądzie, słuchajcie, że rzeczywiście różnica pomiędzy tym okiem a drugim okiem jest diametralna. Ale nie wiem czemu, moja kamera chyba jest bardzo, w moim przypadku, przychylna mojej urodzie i nie pokazuje tego dokładnie, jak to będzie wyglądało z bliska, ale spokojnie zrobię Wam zbliżenie, żebyście widzieli. Jeżeli utrwalicie korektor, to naprawdę będzie Wam służył przez cały dzień. Dobra, już jestem z powrotem, nałożyłam trochę różu i bronzera. I tak jak patrzę na siebie w lustrze, czy tutaj w podglądzie mojego aparatu, widzę, że rzeczywiście ta okolica, gdzie nałożyłam korektor, jest rozświetlona. Czy on poradził sobie z zakryciem moich fioletowych sińców pod oczami? Nie do końca jestem przekonana i to w sumie to też jest pewnie zasługa fizjologii budowy mojego oka, bo jak widzicie, w zależności od tego, jak patrzę, to tutaj te doły zaczynają być bardziej widoczne. Jeżeli patrzę w górę, to one jakoś nie wyglądają tak strasznie, jeżeli Patrzę w ten sposób, jakbym była na Was zła. Tak nie jest. I mogę Wam zrobić oczywiście test, gdzie będę go przez cały dzień nosić. W sumie pewnie tak zrobię i dorzucę Wam jeszcze kawałeczek filmu pod koniec dnia, żebyście mogli zobaczyć, bo rzeczywiście mój filtr nie utrzyma się na mojej twarzy w tak dobrej kondycji jak sam korektor. Próbowałam też w połączeniu podkładu z firmy Catrice razem z korektorem i wtedy to jest mieszanka nie do zdarcia. Tak byłam na imprezie urodzinowej mojego syna. Taki makijaż miałam na urodzinowej imprezie mojego syna, a słuchajcie, tam było tak gorąco i ja latałam, organizowałam wszystko i pot mi ciekł normalnie tutaj, słuchajcie, po czole i mój makijaż był w stanie nienaruszonym. Także jest to mieszanka, która bardzo dobrze wygląda na całej twarzy przez cały dzień. Jak ja to mówię, jest to makijaż idealny do tego, aby występować przed kamerą. Ale moim zdaniem wchodzi niestety w zmarszczki. Musicie bardzo dobry nałożyć krem pod spód, żeby tak się nie działo. I dodatkowo mam wrażenie, że po całym dniu noszenia tego makijażu moja skóra jest troszeczkę przeciążona i troszeczkę przesuszona niestety. I to pewnie będzie zasługa zarówno podkładu, jak i korektora. Co mogę Wam powiedzieć? Nie żałuję, że go kupiłam, bo na pewno go będę używać i rzeczywiście jest to korektor do zadań specjalnych, ale nie do końca spełni moje oczekiwania, bo moim zdaniem w tym momencie, już nie wiem, może w moim wieku, ja szukam czegoś bardziej nawilżającego, troszeczkę bardziej odżywczego, a ten korektor jak zastygnie, to troszeczkę może wysuszyć Waszą skórę i mam wrażenie, że troszeczkę ją ściąga. Ciekawe, jak to będzie wyglądało latem, kiedy moja skóra pewnie będzie produkowała troszeczkę więcej sebum, może wtedy będzie lepiej mi się z nim współpracowało, nie mam pojęcia. Chcę spróbować jeszcze metody baking razem z tym korektorem, wtedy to w ogóle pewnie nic nie będzie, znaczy wszystko będę mogła z nim robić, pływać i nic się nie będzie działo. Ale o tym pewnie powiem Wam przy okazji jakiegoś, nie wiem, innego filmu. Zrobiłam Wam zbliżenie w naturalnym świetle i kamera wszystko, słuchajcie, wychwyci. I widać, że tutaj musiałabym go nałożyć jeszcze więcej, aby udało mi się zakryć, co tutaj jest. Oczywiście po raz kolejny wspomnę o tym, że muszę zaznaczyć, że to jest pewnie też fizjologia mojego oka, bo tutaj mam tak po prostu zapadniętą tą gałkę oczną, ale mimo wszystko widać moim zdaniem tutaj, jak wchodzi w zmarszczki, a podobno miał nie wchodzić. Reasumując, jeżeli zależy Wam na korektorze, który ma duże krycie, na takim produkcie, który zostanie na Waszej twarzy przez wiele godzin, będzie miał w miarę ciekawy skład, jeżeli do niego macie też dostęp bezproblemowy, to rzeczywiście uważam, że jest to bardzo dobry korektor i polecam. Ale nie jestem w stanie używać go codziennie, bo wydaje mi się, że troszeczkę wysusza okolice wokół moich oczu. Będę testowała też dla Was niedługo kilka kosmetyków nowych.
Między innymi też specjalny eliksir pod oczy. I jestem ciekawa, jak wtedy się będzie sprawdzał i czy moja okolica, moje oczodoły będą tak wysuszone, jak są w tym momencie. Oczywiście też Wam dam znać i do zobaczenia w dalszej części filmu, kiedy pokażę Wam się już pod koniec dnia. Do zobaczenia.
Ja jestem na spacerze z małym i pomyślałam, że pokażę Wam, jak wygląda sprawa z korektorem. To jak widzicie, pod oczami nadal widać, przybijają moje fioletowe sińce. Troszeczkę wchodzi w załamanie, ale ogólnie makijaż całkiem nieźle się trzyma. Jak na kilka godzin bycia mamą i w ogóle. <laughs> Także nie zmieniłam zdania i tak jak mówiłam wcześniej, raczej go nie zmienię do końca dnia. I korektor z firmy Catrice też mi służył bardzo podobnie jak ten z Tarte. Dobra, bardzo dziękuję Wam za uwagę i <laughs> trzymajcie się, do usłyszenia już w następnym odcinku. Pa, pa!